Wiewiórki i bobry mówią dzień dobry. Kochani, mili moi, jak część z Was się pewnie orientuje, końca na kanale dobiegł cykl wędrówek kentyjskich. 13 odcinków, 13 opowieści, 13 miejsc w Ashford, które odwiedziliśmy. Znaczy może nie, może inaczej. Nie końca dobiegł cykl, bo Kent jest wielki, to nie jest tylko Ashford. Cykl wędrówek po Ashford. Do wędrówek kentyjskich jeszcze będziemy sobie wracali przy okazji. Tu w Kencie mamy jeszcze co zobaczyć, jest sporo zamków, bardzo ciekawe ślady, dużo starsze niż bytność człowieka na naszej planecie. To są rzeczy związane z epoką lodowcową, to są rzeczy związane z inną, nie wiem, geologią, innym układem mórz na naszej planecie. Rzeczy szalenie stare i do tego sobie gdzieś tam może uda nam przejść się w którymś tam z odcinków, które gdzieś chodzą mi po głowie, jeżeli czas pozwoli, powstaną. Natomiast w tej chwili chciałem Was zaprosić na kolejny cykl, już zrealizowany już od kilku miesięcy, czekający sobie w komputerku na to, żeby ujrzeć światło dzienne, żebyście mieli go okazję obejrzeć. To jest opowieść o moim drugim rodzinnym mieście. Ashford jest tutaj w Anglii, w Kencie, obecnie od 15 lat jestem jego mieszkańcem. Wcześniej przez lat 30 mieszkałem w Lubaniu. W Lubaniu, w województwie dolnośląskim, w Polsce. Uwielbiam to miasteczko, no i zapraszam Was do cyklu spaceru po tym miasteczku. Historia jest tego typu, że tak jak wspominałem, od 15 lat mieszkam tu, gdzie obecnie się znajdujemy, czyli w Kencie. Przed 15 laty mieszkałem w Lubaniu. Wiedzy o tym mieście, szczerze mówiąc, nie pogłębiałem, nie budziłem w swoim umyśle już od lat. To, co opowiadam, to jakieś tam na filmikach, to jakieś tam fragmentaryczne rzeczy, które zapamiętałem sprzed lat, to rzeczy, które gdzieś tam mi się po głowie kołacą. Wiele historii związanych z Lubaniem uległo pewnej metamorfozie obecnie. Wciąż odkrywane są nowe fakty, nowe jakieś aspekty historii tego miasteczka. Ja nie ze wszystkimi jestem zaznajomiony, muszę przyznać, muszę uderzyć się w pierś, bo raz, że nie mam dostępu do materiałów, dwa, troszeczkę wypadłem z nurtu, nie śledzę tego z takim natężeniem, jak to robiłem kiedyś.
Więc wielka prośba, potraktujcie te moje opowieści tak z lekkim przymrużeniem oka, bo one nie za każdym razem są aktualne. W wielu przypadkach się zdeaktualizowały. Jeżeli wyłapiecie takie szczegóły, dzwoneczek, ciach, dawajcie znać, będziemy pisali w komentarzach, prostowali. No i co? I tyle. Zapraszam serdecznie. Pooglądajcie miasto, w którym nie mogę powiedzieć, żebym przyszedł na świat, bo urodziłem się jeszcze gdzie indziej. Natomiast spędziłem tam całe dzieciństwo, lata młodzieńcze, lata późno młodzieńcze, lata bardzo późno młodzieńcze, takie już w okolicach 30. No i mam wielką nadzieję, że te wyjątkowo bardzo młodzieńcze lata też mi tam przyjdzie spędzić. Wyjadę z powrotem do Polski, gdzieś tam w odpowiednim wieku i no i tam w ziemi ojców ułożę się do trumny, prawda? Dobra, tym optymistycznym akcentem kończę ten przydługi nieco wstępik i zapraszam Was do wysłuchania opowieści, obejrzenia historyjek związanych z moim rodzinnym miastem w Polsce. Pozdrawiam wszystkich. Niedużo Was ogląda te filmiki, nie cieszą się one wielką popularnością, ale dopóki ktoś ogląda, to ja chętnie nakręcę kolejne. Także wszystkich moich oglądaczy z seryjek wędrówkowych pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejną serię.